Część druga filmu. Całość zamieszczę na zapasowym kanale Michał XL650. To ten kościół, który widać, jak się jedzie trolejbusem numer 3.
Если ехать по троллейбусу тройка, самый большой такой храм Запорожье, вот там.
On tam kiedyś przyszedł jako zwykły parafianin i od razu został zauważony.
Он там пришел как прихожанин, его сразу заметили и сказали: а ну-ка давай поближе сюда, посмотри, он как-то странно молится.
Powiedziano mu, żeby podszedł bliżej. Ktoś zauważył, że on się tak dziwnie modli. Pop mu powiedział, wszyscy się na ciebie patrzyli i byłeś dla nich natchnieniem.
Он говорит, что вот все смотрели на тебя и вдохновлялись. И потом его батюшка и там сделал.
Potem wraz z tym popem prowadzili jakieś wykłady.
Вот так вот он мой друг.
To jest jeden z moich przyjaciół, który razem ze mną kończył szkołę Anatolija Antonowicza.
Так сказать, но он выходец оттуда. Самый лучший мафиози города Запорожья, это тоже выходец из школы Логос.
Największy mafiozo w mieście Zaporoże jest również absolwentem tej szkoły Logos.
Там они строго по закону кармы.
Oni tam postępują ściśle według prawa karmy, nie biją nikogo bez powodu.
Ну, просто так не бьют никого. <laughs> Они выясняют, вот чтоб была справедливость.
Najpierw wszystko jest gruntownie wyjaśniane, aby było sprawiedliwie.
Ну и так далее. Вот.
Tak to właśnie jest.
И поэтому сказано, что никто не знает, что ему надо делать.
Dlatego jeśli ktoś naucza, że nikt nie wie, co musisz czynić, to jest to nauczyciel duchowy, od którego wszyscy wychodzą bardzo różni.
Вот это духовный учитель, от которого выходят все разные. И не копирует этого учителя, а становятся самими собой.
Tacy nie kopiują tego nauczyciela, lecz stają się samym sobą.
Самими собой. Он просто активизирует их духовную природу.
Taki nauczyciel po prostu aktywuje w nich tę duchową naturę.
Они просто перестают бояться, а когда перестают бояться, они понимают, что они на самом деле хотят, вот, и начинают это делать, независимо от какого возрасте.
Oni po prostu przestają się bać, a kiedy przestają się bać, to zaczynają rozumieć, czego tak naprawdę pragną i zaczynają się tym zajmować bez względu na wiek.
Вот. И все у них хорошо.
Wtedy wszystko zaczyna im się dobrze układać.
Вот.
A ponieważ nasza natura jest duchowa, lecz my praktykujemy prawa materialne, to tak samo jakby rybę wyrzucić na brzeg i ona tam biedna bez tej wody się dusi.
Поскольку природа наша духовная, а мы практикуем законы материальные, ну, это все равно, что рыбу выкинуть на берег, и она там, бедная, без воды задыхается. Вот примерно так, вот такая наша материальная жизнь.
Takie mniej więcej właśnie jest to nasze materialne życie.
И вот мы вот так вот выживаем, как-то выживаем в агрессивной среде.
Staramy się jakoś przetrwać w tym agresywnym środowisku.
Откуда такая агрессия? Ты просто не в своей природе.
Często pada pytanie, a skąd tyle agresji?
Только ты в своей природе, вот что бы тут ни делались, какие-то войны, какие-то там что-то, тебя это все обходит, тебя это не касается.
Po prostu nie jesteśmy w swoim żywiole, nie jesteśmy w swojej naturze. Jeśli tylko jesteś w swojej naturze, to cokolwiek by się nie działo, jakiekolwiek wojny i podobne, to ciebie wszystko omija.
Ты делаешь свое дело, и все. Ты, ну, не в той юрисдикции, не в той юрисдикции.
Ciebie to nie dotyczy, po prostu wykonujesz swoje zadanie i już.
Поэтому осознать свою духовную природу, во-первых, это наша задача, а во-вторых, нам это не принудительная задача, нам это понравится.
Nie podlegasz już tej jurysdykcji. Dlatego też uświadomienie sobie swojej duchowej natury to po pierwsze nasze zadanie i nie jest to zadanie przymusowe, nam się to będzie podobać.
Ну, и написано, нет иного пути. Вся добровольный путь. Осознать свою духовную, как стать вот этим духовным.
Ponadto napisane jest, nie ma innej drogi.
Все хотят духовности, и они называют это по-разному говорят, очиститься,
Jak uświadomić sobie tę naturę? Jak stać się takim duchowym człowiekiem? Wszyscy pragną tej duchowości, ale nazywają to rozmaicie.
самоидентифицироваться, какие еще слова есть, вот, ну, перейти в тонкие вибрации какие-то, вот такое.
Niektórzy powiadają, że należy się oczyścić, inni powiadają, że to jest samoidentyfikacja albo przejście do jakichś bardziej subtelnych wibracji.
Ну, что только не говорят, что только не говорят.
Nazwy bywają rozmaite.
И есть такие всякие,
No i odbywają się różnorakie spotkania, rekolekcje, kursy czy szkolenia.
как сказать, ретриты и все такое, Они работают, да, они работают, но увлекаться ими не надо.
One wszystkie rzeczywiście działają, ale nie należy się dać zbytnio w to wciągać.
Не надо. Об этом говорит Бхагавад-гита.
Dokładnie o tym mówi Bhagavad Gita.
Она перечисляет буквально все вот эти вот упражнения, которые подводят человека к духовной природе, но сама духовная природа никакие ретриты, никакие упражнения, никакая йога, никакие вот главы Аюрведа, какое-то дыхание или там мауния, вот это вот обет молчания не даст.
Tam są wymienione wszystkie te rodzaje ćwiczeń i technik, które prowadzą człowieka do jego duchowej natury. Ale wszelakie te ćwiczenia jogi, sesje milczenia, techniki oddechowe, sympozja czy treningi nie dadzą tej duchowej natury. Działające wyniki można uzyskać wyłącznie poprzez konkretną, praktyczną działalność mającą rzeczywisty sens, mającą jakiś punkt oparcia.
Не даст. Даст практическая, конкретная деятельность, обязательно имеющая точку приложения.
Jeśli ktoś się do ciebie zwróci, to masz obowiązek mu pomóc.
Обязательно кто-то к тебе обратится, ты ему должен помогать.
A takie spojrzenie, że jestem po prostu ja i Bóg i na tym koniec, to tak nie działa.
А вот просто вот я и Бог, и все, вот, ты не можешь стать <laughs> духовным, если один.
Nie będziesz w stanie stać się duchowym człowiekiem, jeśli pracujesz nad tym sam.
Ты должен вот кому-то помочь.
Musisz pomóc komuś innemu i w tym kimś będzie Bóg. Bóg nie będzie przychodził specjalnie do ciebie, nie będzie się przed tobą materializował, aby tobie coś powiedzieć.
И в этом ком-то Бог и будет. Бог не будет отдельно приходить к тебе, материализовываться, что-то рассказывать.
On przyjdzie do ciebie jako jakiś człowiek i może tak być, że ten człowiek nie sprawi, że poczujesz się komfortowo.
Он придет к тебе в каком-то человеке. И может быть неудобно человеке. <laughs> Вот.
Tu masz pomóc temu człowiekowi.
Ты ему помогаешь. Вот есть такая в Беларуси киностудия поставила там притчи, там просто как сериал, они такие короткометражки.
Na Białorusi nakręcono taką serię krótkometrażowych filmów. To są ekranizacje przypowieści. Jeden z nich opowiada o kobiecie, do której miał przyjść Jezus.
Как одна женщина, она
Ona się żarliwie modli. W domu wszędzie wiszą ikony i inne religijne obrazy.
вот должен Христос прийти, и она там молится, ходит там,
Kobieta jest nieco zadufana w sobie, nieco obłudna taka.
ну, образа у нее там, в общем, все хорошо, она такая фарисейская такая тетка, и вот она ждет, ждет, ждет.
No i ona czeka na to przyjście Jezusa. Koło jej domu przechodzi jakiś pijany mężczyzna i mówi: daj mi coś do jedzenia.
Приходит один какой-то пьяный, дай там что-нибудь покушать, это она говорит, иди отсюда, иди отсюда.
A ona go przegania: idź stąd. A wcześniej zdarzyło się tak, że jakiś człowiek proszący o jałmużnę powiedział jej: dziś do ciebie przyjdzie Chrystus.
А ей сказал, там, который, ну, подаяние просил, к тебе сегодня придет Христос. Она говорит, иди отсюда, не мешай, кормить Христос придет.
No i potem przechodzi ten pijany, a ona go przegania, mówiąc: tu do mnie dzisiaj przyjdzie Jezus, więc nie przeszkadzaj.
А там рядом был этот мальчик, который, ну, хулиган, ну, такой, бедный это, и он этому что-то помог, там картошки сварил, дал.
A tam niedaleko niej mieszkał jakiś biedny chłopiec, trochę chuligan, i dał temu pijanemu jakiś tam pieczony ziemniak.
И вот так 3 раза. Потом одна женщина, ее там мужчина бросил с ребенком, она там, а вот мне через кем попало, там поучится, а тот пришел там ободрил ее.
Takie coś powtarzało się 3 razy. Przechodził jakiś mężczyzna z dzieckiem, a ona mu dawała pouczenia. Co było za trzecim razem, już nie pamiętam.
Что-то третий раз, я не помню, как было.
Ona ostatecznie zasnęła i we śnie Jezus jej powiedział: 3 razy do ciebie przyszedłem, a ty mnie 3 razy wyganiałaś.
И потом, она уснула, и Иисус говорит, я к тебе 3 раза приходила, ты меня 3 раза прогоняла.
A ten chłopiec mieszkający po sąsiedzku już 3 razy mnie ugościł. Czyli że Bóg przychodzi do nas przez innych ludzi.
А вот соседский мальчик меня вот 3 раза уже.
My byśmy chcieli innych relacji z Bogiem.
То есть через кого-то приходит, через кого-то приходит.
A dlaczego nie możemy tego zaakceptować?
Других отношений с Богом мы хотим вот...
Dlaczego ludzka pycha nie przyjmuje Boga pod ludzką postacią, pod postacią sąsiadów?
Почему мы не можем принимать, ну почему гордыня не принимает Бога в человеческом обличии, вот который соседи?
Dzieje się tak dlatego, że zawiść lub zazdrość i konkurencja bywają tylko pomiędzy równymi sobie.
Потому что зависть бывает только между равными.
Zawiść i konkurencja to główny motyw materialnego życia.
Зависть и конкуренция – это же основной такой лейтмотив материальной жизни, выживания.
Walka o przetrwanie. Tu działa potrzeba bycia pierwszym, wyrwania się do przodu, bo działa konkurencja.
Выбиться вперед, потому что конкурирующие, которые великие, я с ними не конкурирую, которые сзади меня, я с ними не конкурирую.
Nikt nie rywalizuje z ludźmi większymi od siebie, nikt nie konkuruje z kimś, kto jest daleko w tyle, natomiast rywalizują między sobą równi.
Но вот равные положение, и вот у меня с ними. И Бог приходит именно так.
I Bóg przychodzi właśnie w ten sposób.
Он приходит так, к равному. Он хочет со мной дружить.
On przychodzi do mnie jak do równego sobie.
Ведь мы же
On chce się ze mną przyjaźnić.
со своими детьми не свысока разговариваем.
Przecież nie traktujemy naszych dzieci z góry.
Мы, не опускаясь на их уровень, мы говорим с ними как со взрослыми, потому что самые близкие отношения, где нет субординации,
My, nie schodząc do ich poziomu, rozmawiamy z nimi tak jak z kimś dorosłym, bo najbliższe relacje są tam, gdzie nie ma subordynacji, gdzie brak jest podporządkowania się, gdzie nie ma żadnych zasad.
где нет никаких правил. Ну, вот только так можно проявить любовь.
Tylko w ten sposób można przejawić miłość.
И вот Бог хочет с нами проявить любовь именно так.
I Bóg właśnie w ten sposób chce się z nami porozumiewać i przysyła nam ludzi równych nam, a my mu odpowiadamy, to nie jest to, czego
И посылает нам равных. А мы говорим, о, это не то. Бог вот это вот великий.
Вот такая вот, как проявить, как осознать свою духовную природу.
oczekuję. Bóg jest wielki i wszechpotężny. Oto w jaki sposób można uświadomić sobie i przejawić swoją duchową naturę.
Надо понимать, что она есть у меня, никуда она от меня не денется, ее надо просто использовать.
Trzeba rozumieć, że ona we mnie istnieje, że nigdzie nie zniknęła i trzeba z niej korzystać.
Как мышцы, если не использовать, она атрофируется, да?
To tak samo jak z naszymi mięśniami.
Так и свою духовную природу, если не использовать, то мы можем ее забыть.
Jeśli z nich nie korzystamy, to one zanikają. Tak samo jest z naszą duchową naturą.
Мы можем ее забыть. Духовную природу мы рождаемся с ней.
Jeśli nie będziemy z niej korzystać, to możemy o niej zapomnieć.
Рождаемся с ней.
My rodzimy się z naszą duchową naturą.
И с детства она в нас заложена. И дети верят в Дедов Морозов, там, да,
Ona w nas istnieje od najwcześniejszego dzieciństwa. Dzieci wierzą w świętego Mikołaja, we wszelkie bajkowe postacie.
во все, они не видят проблемы, что какая-то там зубная фея сейчас им подарок принесет.
Dla nich nie ma problemu, że jakaś tam bajkowa wróżka przyniesie im prezent.
Не видят в этом никаких проблем.
Ale kiedy ludzie dorastają, to nieco tracą tę wiarę.
Вот. Но когда люди взрослеют, они немножко теряют веру, немножко теряют, вот эти теряют, они типа адаптируются к этому миру, но на самом деле теряют духовную природу.
Powiada się, że oni jakoby dostosowują się do tej rzeczywistości, a tak naprawdę tracą swoją duchową naturę. Dlatego też mówi się, bądźcie jak dzieci.
Поэтому и сказано, что будьте как дети.
W ten sposób powiedziane jest, nie traćcie swojej duchowej natury, nie zapominajcie o niej.
Это о чем сказано, что не теряйте своей духовной природы, не забывайте.
Pani pytała, w jaki sposób ją sobie uświadomić. Trzeba wiedzieć, że ona już istnieje i trzeba ją tylko zrozumieć.
Поэтому вы сказали, как осознать ее, да? Это означает, что она уже есть.
A w jaki sposób ją sobie uświadomić?
И надо просто понять, что она уже есть.
Najpierw trzeba sobie przemyśleć, co mi się osobiście przytrafiało.
Осознать. Ну, как осознать? Ну, надо просто подумать, что со мной лично уже случалось.
Moja duchowa natura daje mi możliwość łączności z duchowym światem.
Что со мной лично случалось.
Poprzez nią mogę o coś poprosić, a potem bach, spada mi to dosłownie pod nogi.
Моя духовная природа, значит, я такой контактер с духовным миром, и я могу что-то там попросить, и тут бах, это подтверждается.
Na pewno mieliście w swoim życiu chociaż jeden taki przypadek. Takich zdarzeń jest pełno u każdego.
Ну, разве не было ни одного случая в жизни таких, ты поймал?
To są właśnie przykłady korzystania ze swojej duchowej natury.
Их в каждом жизни. И вот эта духовная
A czym jest robota?
Где-то впадаю, я ее употреблял.
To pojęcie pochodzi od słowa rab, czyli niewolnik.
И что такое работа? От слова раб.
Za pomocą roboty uzyskujemy w tym życiu coś, nie pytając Boga o pozwolenie.
Работа. Работа – это взятие в этой жизни что-то такое, что мне надо, не спрашивая Бога в этом лично.
Ale jeśli ja go pytam, to wtedy w ogóle nie muszę chodzić do roboty.
Но если я его спрашиваю,
To oczywiście nie oznacza, że nie należy czynić czegoś, co jest społecznie użyteczne.
то работать не надо. Это не значит, что не надо что-то делать общественно полезное. Придется делать, но это уже будет называться труд.
Oczywiście, że należy, ale wtedy to już nazywa się trud, a wtedy podczas takich działań człowiekowi towarzyszy zupełnie inny nastrój.
Это совсем будет другое настроение. От работы кони дохнут, люди говорят, и правильно. А вот от труда нет.
Istnieje takie znane powiedzenie: od roboty konie zdychają.
От труда нет. От труда только легче становится.
I to jest prawda. Ale od trudu nie.
Вот.
Od trudu człowiek staje się silniejszy.
Просто порыться в памяти, вспомнить и осознать.
Po prostu trzeba przeszukać swoją pamięć, przypomnieć sobie i zdać sobie sprawę, że wszystko to już kiedyś istniało i nigdzie nie przepadło.
А ведь все было уже. И никуда оно не девается. А попробую я еще раз.
Spróbuję zatem jeszcze raz. Na zakończenie chciałbym jeszcze raz powiedzieć, że wszystkie religie pouczają, aby wstawać o poranku, wypowiedzieć słowa dziękczynienia w rodzaju dzień dobry, o mój Boże, dziękuję za nowy dzień.
На финише, что я хотел сказать. Всякие вот эти религии говорят, встал с утра, о Боже, спасибо тебе за новый день, там, и ты как бы настраиваешься. Ты сразу дух туда ныряешь, настроиться не на проблемы, а на то, что все будет хорошо.
W ten sposób od razu się dostrajasz, od razu zanurzasz się w tym duchu, nastrajasz się nie na problemy, lecz na to, że wszystko będzie dobrze.
Потом в обед, потом вечером. И во всех храмах есть там обедня, утренняя молитва, вечерняя молитва.
A potem to samo w porze obiadowej, a następnie wieczorem.
Да? У мусульман там их 5 раз.
We wszystkich świątyniach istnieje modlitwa poranna, południowa i wieczorna, a muzułmanie modlą się nawet 5 razy w ciągu dnia.
Вот. Перед каждым новым делом надо что-то, потому что мало ли что будет. Потому что, чтобы убрать страх, вот это конкурентную вот эту игру.
Należy się pomodlić przed rozpoczęciem każdego nowego dzieła, bo kto wie, co może się przydarzyć.
Вот. Ну, для этого. Потому что это настроение может повлечь за собой, ну, какие-то неприятности.
Trzeba usunąć strach i tę grę konkurencji tutaj.
Вот для чего это делается.
Właśnie w tym celu się to czyni, bo taki niewłaściwy nastrój może prowadzić do jakichś nieprzyjemnych zdarzeń, może nam sprowadzić na głowę jakieś kłopoty.
Ну, а есть люди, которые вообще, вот в Гите написано, что все заповеди, то есть все рекомендации и запреты сводятся к двум.
Są też ludzie innego typu. Bhagavad Gita naucza wszelkie przykazania, wszelakie rekomendacje i zakazy sprowadzają się do jednego.
Все рекомендации: всегда помнить о Боге. Всегда.
Zawsze pamiętaj o Bogu.
Что бы ты ни делал, написано в Бхагавад-гите, там 18 главе, ты должен помнить обо мне.
Rozdział 18 Bhagavad Gity powiada: cokolwiek czynisz, powinieneś pamiętać o mnie, a wtedy pokonasz wszelkie przeszkody tego materialnego życia.
И тогда ты преодолеешь все препятствия этой материальной жизни. Они для тебя не препятствия, ты их преодолеешь духовным образом.
Wtedy one nie będą przeszkodami, ty je przezwyciężysz w sposób duchowy, bo nie będziesz sam.
Потому что ты будешь не один. Не один. Быть с духовной природой, это значит быть с духом.
Mieć łączność ze swoją duchową naturą oznacza być z duchem.
Вот. Ну, и есть такие достигли такого, что они только о нем и думают.
Są ludzie, którzy to osiągnęli i myślą tylko o Bogu, a te wszystkie zakazy, przestrogi o grzechach można wtedy zapomnieć.
А запреты все сводятся к тому, можно все грехи забыть, чтобы не в памяти не держать.
Nie trzeba tego trzymać w pamięci. Jeśli nigdy nie zapominasz o Bogu, to te zakazy nie są potrzebne.
Никогда не забывать. Вот если никогда не забываем, хорошо не забывать, когда удача. О, слава Богу.
Łatwo jest pamiętać o Bogu, gdy nam się dobrze wiedzie.
А мы когда
Mówimy wtedy swobodnie, o, chwała Bogu, ale gdy jest jakieś niebezpieczeństwo, gdy napada na nas jakieś zwierzę albo bandyta, to zdarza się, że zapominamy i wtedy pojawia się strach.
Какой-то зверь, какой-то там бандит. И вот я раз и забываю, я испугался. Бандит для меня становится сильнее, получается, да? Есть такая история,
Bandyta nagle staje się silniejszy od Boga.
притча, история, видите, история, что в одном селе поселился какой-то демон, чудовище, которое людоед, пожирал людей.
Jest taka opowieść, przypowieść lub też jakaś historia wedyjska, że w jakiejś wsi osiedlił się demon, taki potwór, który żywił się ludźmi.
И при этом он поселился там, где люди брали воду, больше брать было неоткуда.
Dlatego też osiedlił się tam, gdzie ludzie brali wodę, a to było jedyne źródło wody w okolicy.
И вот люди там ждали дождя, собирали там какие-то кувшины, как-то, ну, как-то находились положение, потому что туда сходили пару раз, не возвращаются, они поняли это дело.
Ludzie zaczęli zbierać wodę deszczową, próbowali kopać jakieś studnie. Potem kilka razy ktoś szedł w stronę tamtego źródła i już nigdy go więcej nie widzieli. No i któregoś dnia przyszedł do nich święty człowiek i poprosił o wodę, a oni mu na to: nie, dzisiaj jeszcze nie padało.
И мимо шел святой, говорит, дайте попить. Он говорит, а сегодня нет дождя не было. А как же вы тут живете?
Święty się zainteresował problemem, oni mu wyjaśnili co i jak i on na to: dobrze, dajcie mi jakieś wiadra czy dzbanki, co tam macie, a ja tam pójdę.
Да, там вот засел один. Он говорит, ну давайте там ведра, кувшин, что там у вас. Святой говорит, ты что, он тебя же съест. Да не может быть.
Oni mu na to: ależ ten potwór ciebie pożre.
Пошел туда, увидел, а тут просто чудовище еле держаться.
Dobra, dobra, to niemożliwe.
Он говорит, мой Господь, ты не скроешься от меня в этой вот такой форме.
No i poszedł tam, patrzy, a tam straszny potwór siedzi. Święty popatrzył i mówi: oj mój panie, nie ukryjesz się przede mną nawet w takim obliczu.
Вот ты хочешь меня ты обмануть. Не, я тебя насквозь вижу. Я ж тебя...
Chcesz mnie okłamać, ale ja się nie dam.
Он так опешил и говорит, ну ладно, набери воды и скажи этим демонам в деревне, что вот там это благословляю бандита.
Ja ciebie widzę na wskroś. Na to potwór odpowiada: no dobrze, nabierz wody i powiedz tym demonom we wsi, że mają moje błogosławieństwo.
Ну, вот такое. То есть, если я никогда не забываю, ну, вот и
Czyli, że jeśli nigdy nie zapominam o Bogu, to dzieją się takie właśnie rzeczy.
такая реакция.
Taka jest wtedy reakcja, bo przecież On jest wszędzie i wszystkim kieruje.
Потому что он же везде находится и управляет всеми этими делами.
On ma pod kontrolą wszystkie te sprawy tutaj.
И еще одна история, ну, наконец, такую, когда корабль терпит крушение,
Może jeszcze jedna taka opowieść na koniec. Płynął sobie jakiś statek i nagle zdarzyła się katastrofa, a na tym statku był ksiądz katolicki, taki w czarnej sutannie, więc marynarze od razu biegną do niego, bo tutaj sztorm, a do brzegu daleko i może się zdarzyć, że utoną.
и там священник какой-то католический, какой-то священник в черной рясе. И все матросы сразу вдруг уверовали, потому что шторм, до земли далеко, в общем, можно утонуть.
Oni mu mówią: módl się za nas, Ojcze Święty, zawsze się modlisz, więc czemu nie w tej trudnej chwili, czemu ty się w ogóle nie modlisz?
Они говорят, о, святой отец, помолись за нас, что ты вообще не молишься?
Ten im odpowiada: całe moje życie jest modlitwą, żadna minuta mojego życia nie mija bez modlitwy.
Ты всегда молишься, а он говорит, а моя вся жизнь молитва, ни одна минута не проходит без молитвы.
Tu dodam jeszcze, że to jest opowieść pewnego mojego znajomego, to jest awiesałom podwodnej.
Еще я знаю, у меня есть один такой знакомый, авиасалон подводный.
Ja go tak w ogóle spotkałem może ze dwa razy w życiu, ale szliśmy gdzieś wtedy na odosobnienie i długo rozmawialiśmy.
Ну, какой знакомый? Я с ним встречался всего два раза в жизни, но мы уединялись и долго говорили.
Istnieje taki aforyzm mówiący: cały czas, który pozostał po modlitwie, z przyjemnością zabierze tobie szatan.
Такой есть такой афоризм, что время, оставленное после Оставшийся после молитвы с удовольствием живет сатана.
Tak więc nie ma czegoś takiego jak czas wolny. Nie może być tak, że żyję albo z Bogiem, albo żyję z szatanem, a potem żyję sobie sam dla siebie.
И поэтому пустого времени не бывает. То есть нельзя, что вот я живу с Богом или живу с сатаной, а вот теперь я живу сам по себе.
Albo żyjesz z Bogiem, albo żyjesz z szatanem. Trzeciej możliwości nie ma. Nie da się żyć tak samemu dla siebie.
Ты или там живешь, или там живешь.
Albo żyjesz naturą duchową, albo naturą materialną, ze wszystkimi wynikającymi z tego konsekwencjami.
Ты не можешь сам по себе. Ты или духовная природа, или материальная природа, со всеми вытекающими.
Dlatego musimy zrozumieć, musimy pokochać, praktykować i zrozumieć, że tak jest łatwiej.
Поэтому надо понять, полюбить, практиковать и понять, что это легче, и для другого мы не созданы.
Dla takiego życia jesteśmy stworzeni.
Ну, спасибо.
Dziękuję wam za uwagę.